Czy wy macie pojęcie, co żeście narobili? Cześć, witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale. Człowiek se prowadzi te YouTuby, ma jakieś tam ambicje, myśli sobie, bo ma plany oczywiście. Ma plany, tak? Człowiek ma plany, wyobraźcie sobie. I myśli sobie ten człowiek. Okej, mam dziewięć tysięcy osiemset suba. dziewięć osiemset. Z takim a takim przyrostem. No to człowiek sobie myśli. No to okej. To za miesiąc pi razy drzwi przekroczę próg dziesięciu tysięcy subów. Super! Wow! I człowiek tworzy sobie plany. Tworzy sobie, wyobraźcie sobie. Tak robią youtuberzy i legotuberzy i wszyscy tak robią. Plany mają. No to planuję sobie, tak? Za miesiąc około, mówię, będzie dziesięć tysięcy suba. Okej, mówię. Dodatkowo za dwa tygodnie będzie tysięczny film, który robię tylko na tym kanale, bo nie zapominajcie, że mam trzy kanały. Tak, tak robią youtuberzy. Mają po kilka kanałów. Ja mam trzy, na przykład. Sprawdźcie sobie w narożniku. No to mówię, tysięczny film. Będzie troszkę wcześniej niż dziesięć tysięcy suba, ale będzie, tak? No to okej. Mówię, zrobi się fajną akcję. Zrobi się przepiękną akcję. Mówi, weźmie się, zrobi ten tysięczny film, a później się będzie, prawda, żebrać jak ten bezdomny o te suby, że wiecie, że jak po tysięcznym filmiku będzie dziesięć tysięcy subów, to będzie w ogóle super wow. No to okej, mówię. Jak żul o te suby, tak? Zapuszczam brodę, jak baran jakiś. Zapuszczam włosy, nie obcinam się. Chociaż na ryzyko idę, bo lada sekunda mogą nam zamknąć przecież yy, warsztaty fryzjerskie. I salony zresztą też. No to zapuszczam się jak ten baran jakiś. I plany mam dalej. Będzie, mówię, akcja. Zrobimy akcję, zrobimy w ogóle śmieszną akcję. Zrobimy całą serię filmików o tym, jak będę was żebrał o suby. Mówię, będzie w ogóle cały tydzień. Cały tydzień będzie, mówię. Taki, że zrezygnujemy z przeglądów, z gazetek, z w ogóle z recenzji, ze wszystkiego. Robimy cały tydzień, gdzie będę robił jakieś głupie filmy i was yy, błagał, żebrał o suby. Żeby tą dychę uzbierać. Świetny plan, mówię. Listopad zapowiada się ciekawie. A tu bach. Człowiek nic nie może zaplanować. Chodzę sobie oto ja. Wyobraźcie sobie. Chodzę sobie oto ja. Z taką oto, prawda, transparentem. Nie wiem, czy tu wi- nie wiem, czy widać. Więc go wyrzucę stąd. Chodzi sobie człowiek spokojnie w piątek z takim transparentem, na którym pisze jasno i...
Na którym pisze jasno: prosimy aktualną partię rządzącą o możliwie raptowne wyjście z tego miejsca. Bo tak się pisze, tak robią youtuberzy i ludzie. Okej, idę sobie. Patrzę nagle, a tu taki brodaty robi akcję. Robi akcję, że zbieramy challenge w ogóle i dla mnie suby, żebym dychę osiągnął. Okej, mówię, nie uda się, nie uda się, mówię. Moje plany nadal, nadal wypalą. I tyle. Udało mu się, moi drodzy. Wstaję sobie w sobotę rano. A może to była niedziela? Tak, to była niedziela. Wstaję sobie w niedzielę rano. To jest w sobotę na niedzielę. Niedzielę rano. I jest dziesięć i tam ileś tysięcy. No jak się tu nie zdenerwować? Powiedzcie mi, jak się nie zdenerwować. A miałem takie plany. Mówię, koło tysiąca i dziesięciu tysięcy subów. Robimy tak, będzie nowe intro, to na pewno, ale potrzebuję czasu na przygotowanie. I go miałem jeszcze mieć dwa trzy tygodnie. Nowe intro. W ogóle zmiany w recenzjach będą. Bo mówię, dziesięć tysięcy to już jest profesjonalizm, tak? Profesjonalizm. To mówię, muszą być zmiany. Musi być dużo rzeczy. A tu nagle bach. Jak z jasnego nieba. Ja się teraz was pytam. Jak ja mam żyć? Jak wy mi to mogliście zrobić? Jak mogliście mnie pozbawić takiego fajnego kontentu? A i teraz mam co? Iść do fryzjera i co jej powiedzieć? Dzień dobry, pani fryzjer. Ja przepraszam, trzy tygodnie wcześniej jestem. Miałem się zapuścić jak żul, ale no niestety. Poklikali. Idę. Idę strajkować dalej. I teraz muszę na gwałt robić wszystkie zmiany na kanale. I wszystko. Tyle żeście narobili. Ale mam nadzieję, że czytaliście opis i nie odklikaliście i już nie mam poniżej dziesięciu. Nara.